Dziś nauczymy się tworzyć taki wykres top N, który pokaże nam, wyróżni największe wartości. I dodatkowo chcemy mieć łatwy sposób na zmienienie tego top N, czyli chcemy mieć na przykład top cztery, top pięć, top dwa wartości, żebyśmy mogli łatwo to zmieniać, ile wartości z top N największych pokazujemy. I żeby to zrobić, będziemy potrzebowali przede wszystkim testu logicznego, bo będziemy sprawdzać, czy to jest wartość w top N. Czyli potrzebujemy funkcji jeżeli, a następnie będziemy robić test logiczny, czy ta wartość jest w top N, czy nie. Czyli dokładnie, czy jest większa bądź równa wartości, którą zwróci nam funkcja max k. Max k będzie patrzeć na wszystkie te wartości, czyli musimy F cztery zablokować bezwzględnie, żeby się nie ruszało i następnie podać, którą od góry wartość chcemy. So, czyli teraz chcemy trzecią wartość od góry, na razie na sztywno, hardcodowana i tu mamy ten test logiczny. I teraz, jeśli ten warunek jest spełniony, to chcemy ponownie zwrócić tą wartość. W przeciwnej sytuacji chcemy zwrócić błąd, czyli wykorzystamy tu funkcję brak, która zwraca nam błąd N D. Czasami wystarczy zwracanie pustego ciągu tekstowego, czyli dwóch podwójnych cudzysłowów, ale w przypadku wykresów w większości sytuacji lepiej mieć zwracany błąd N D. Okay, czyli mamy błąd zwracany i mamy wyniki naszej formuły. Widzimy tylko top trzy wartości. Ok, teraz możemy przejść na kartę wstawianie. Jak tu mamy zaznaczoną pojedynczą komórkę i wstawiamy sobie prosty wykres kolumnowy grupowany. I mamy teraz dwie serie danych: sprzedaż i top trzy. Tak, top trzy widać tylko trzy kolumny, tylko trzy wartości zostały wyszukane poprawnie. I musimy sobie tutaj kontrol jeden zaznaczyć, żeby w opcjach serii ustawić nakładanie serii na sto procent. Wtedy nasze top trzy powinny zasłonić serię sprzedaż i możemy ewentualnie jeszcze troszeczkę tutaj zmniejszyć szerokość odstępu, żeby kolumny były szersze. Ok, na potrzeby tego wideo nie potrzebuję tytułu ani tych poziomych linii, więc sobie je kasuję, a w legendzie nie potrzebuję serii sprzedaż, czyli klikam na legendę, żeby się zaznaczyła cała legenda, a później klikam na serię sprzedaż i delete, żeby skasować tą serię. Teraz mogę legendę sobie przesunąć w inne miejsce wykresu, a jak mam więcej miejsca pod spodem, to muszę dopasować tu zakres, obszar kreślenia, tak żeby nam zajmował ładnie wykres. I teraz zaznaczamy sobie nasze kolumny top N i dodajemy etykiety danych. O, tutaj etykiety danych, żeby pokazać, że one tu się dodają tylko dla tych trzech punktów. Dla tych trzech kolumn są widoczne, dla innych nie. I teraz chcemy tak zmienić naszą formułę, żeby łatwo tutaj można było sobie tak zmienić na top cztery i tak dalej. I żeby to zrobić, zaznaczamy tą komórkę C jeden, kontrol jeden, przechodzimy do właściwości formatowania komórek i przechodzimy na niestandardowe. I ustawiamy sobie tutaj w na podwójnych cudzysłowach słowo top, spacja i zamykamy cudzysłów. I dopisujemy zero, czyli Excel sam nam dołoży słowo top, a dalsza część będzie wynikać z liczby, którą tu wpiszemy. Czyli jak sobie teraz napiszę trzy, no to mam trójkę. Jak sobie napiszę cztery, to mam top cztery. No i teraz po prostu te formuły, zamiast patrzeć na konkretną zahardkodowaną wartość, muszą patrzeć na komórkę C jeden i F cztery zablokowane bezwzględnie, żeby się to nie ruszało. Więc skopiujmy. O, widzimy teraz są cztery punkty. Tu teraz pięć punktów, no i znowu jeszcze dwa punkty dla testów. Wszystko przebiegło prawidłowo, tak nazwa serii też się zmieniała, więc wyszło nam super, tak jak sobie założyliśmy.